Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcineczku, w którym dzisiaj przychodzę do Was z rywalizacją zdrapek. Rywalizacja będzie między ekstraliniami oraz mega pensją. Jest to moja kolejna już z rzędu dogrywka na mega pensji. No walczę, walczę. Walczę do upadłego, moi kochani. No i do tego ekstra linie dla relaksu. Także żeby już nie przedłużać, żeby nie było za długich wstępów, bo drapania przed nami jest sporo, to ja zaczynam, a Was proszę o trzymanie kciuków, zostawienie łapeczek w górę i subskrypcję kanału, żebym widziała, że jesteście, oglądacie i chcecie mnie oglądać, a kto jest nowy na kanale, też zachęcam do subskrypcji właśnie, by śledzić moje zdrapkowe przygody i zobaczyć, co się tutaj u mnie na kanale dzieje. Bo odcinki pojawiają się regularnie, także jest co oglądać. Dobrze, moi drodzy, zaczniemy sobie właśnie od Mega Pensji. Mega Pensja z numerem 19 tym razem. No i lecimy z drapankiem. I mamy tutaj tak. Odsłania nam się... Aha, i jeszcze zapomniałam powiedzieć, wkład w dzisiejszy odcinek to jest 40 zł, z czego 20 zł na Mega Pensję, drużynę Mega Pensji i 20 zł na drużynę Ekstra Linii. Obydwie zdrapki są w tej samej kwocie 10 zł, także mamy tutaj równe szanse, równy wkład. No i lecimy, mamy tak 9, 49, 32, 43 i 42. To są nasze wygrywające liczby. O, statyw się tutaj rozbujał, rozruszał. Mamy tak 48 obok, 40, 25, 14 i 16. Dalej mamy piąteczkę. Kolejno jest 22, 44 obok, niestety, 12 i 41 nie ma. Kolejno, co my tutaj mamy? 47 nie ma. Siódemeczki też <laughs> niestety. 19, 45 nie ma. Mega pensja. 30, 34 nie ma. 17, 42, jest 42, mamy wygraną, super. 23 nie ma i 18 nie ma. Czyli mamy tylko jedną wygraną liczbę i jest to 42. Zobaczymy, co się kryje pod 42. 20 zł mamy na tej zdrapeczce, fajnie, także już coś się zaczyna dziać. Zaczynamy wygraną zdrapką. Kontrolne GGG. Kontrolne GGG. Mamy dwie dyszki na tej zdrapeczce, także już ta jedna zdrapka zwróciła połowę wkładu w odcinek. Super. No i teraz przechodzimy sobie do ekstra linii, które sobie przybliżymy.
Przybliżymy je sobie, żebyście lepiej widzieli. No i tutaj jest dedykacja dla Danusi Niewiarowskiej, no i dla wszystkich fanów linii, dla wszystkich, którzy lubią linię. No i mamy tutaj tak, motylka. Dalej lecimy, szukamy, czy jest jeszcze jakiś motylek. Tak, mamy tutaj motylka i tutaj, także trzy motylki, jak nie więcej, jak coś pominęłam, to później wejdzie w praniu. Dalej mamy tak, leżak, wiatrak, wiatrak. Nie leżak, tylko wiatrak. Patrzymy, dobra, tu mamy wiatraczek, tu mamy wiatrak, tu mamy wiatrak, a tutaj też jest wiatrak. Fajnie. No, zobaczymy, zobaczymy, która zdrapka będzie chciała wygrać. Jak na razie mega pensja ma przewagę. Może extra linie też się obudzą, też się ockną i coś dadzą. Korona, bo ostatnio siedzą cicho. Korona, a jest dużo fanów extra linii, a te extra linie takie wredne. I tak, mamy tutaj biedroneczki dwie. Dalej patrzymy, szukamy, gdzie tu są jeszcze jakieś biedronki. Tu mamy jedną biedronkę. Kolejny symbol to są okulary. To są okulary. Patrzymy, szukamy, gdzie tu są okulary jakieś. Nie widać. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy monetę. Tu nie ma. O, tutaj jest. Super. Tutaj nie ma. Tutaj też nie. Też nie i tu też nie. Dobra. Lecimy dalej. Dalej mamy słoneczko. Patrzymy, gdzie te słońce tutaj. No jeszcze nie chcę te słoneczko tak całkiem do nas przyjść, tylko jeszcze ta zima się trzyma. Dobra, mamy dalej czapkę. Tu jest czapeczka, tu jest czapeczka. Tu nie mamy czapki, tutaj, tu nie ma, o, tu jest czapka. A tutaj, o, tutaj też jest czapka. Okej, okidoki. Dobra, kolejny symbol to jest krab. Szukamy, widziałam gdzieś tu krab mi mignął. O, jest. Tu mamy <laughs> tu mamy kraba, tu mamy kraba. O, tu jest, widzicie, ile skorupiaków przyszło i tutaj nie ma kraba. Dobra, dalej mamy piłeczkę. No i od począteczku tu mamy piłeczkę. Dobra, tu mamy piłeczkę. Tu mamy piłkę. Już widzę, że będę chciała klapki. <laughs> Dobra, tu mamy tak, tu nie ma piłki, tu nie ma piłki, tu nie ma. O, tu jest piłka.
Tutaj jest piłka. A tu nie ma. Dobra. Kolejny symbol to jest dzwonek. Szukamy dzwoneczka. Gdzie tu jest? O, tutaj jest dzwonek. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma i tu też nie ma. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy balony. No niech te linie coś tu dadzą, no. <laughs> Baloniki. Nie ma baloników. Dalej lecimy. Dalej mamy księżyc. Tu jest księżyc. Tu nie ma. Patrzymy dalej. Tu nie ma, tu nie ma. Dobra. Kolejny symbol odkrywamy. Kolejny symbol to tęcza. Szukamy tej tęczy. Szukamy. O, tutaj mamy tęczę. Tutaj jest tęcza. O, widzę, tu nawet są dwie. Super. Tu są dwie. Tu jest jedna, ale chociaż tęczą nadrobili trochę, dali tej tęczy. Kolejny symbol to są kości. Tu mamy już na dzień dobry kości. Tu nie ma, tu nie ma. Tu, o, tu jeszcze była tęcza, co mi umknęła. Dalej patrzymy. Kości. Tu są. No i okej, lecimy dalej. Dalej mamy rolki. Tutaj nie będzie, tu nie będzie, tu nie ma, tu nie ma. O, tu mamy rolki. Tutaj nie mamy. Dobra, dalej mamy rower. Rower, rowerek. Gdzie tu jest jakiś rower? Tu nie ma, tu nie ma. I tu nie widzę. Dobra. Gwiazdeczka. Gwiazdka też jakoś mi tu szczególnie w oczy nie zapadła. Ale sprawdzimy. O, jednak była. Jednak była, gdzieś tam się ukryła. O, i nawet jeszcze jedna. Dwie gwiazdeczki. Dobrze, dalej mamy popcorn. Tutaj mamy popcorn. Tu nie mamy, tu nie mamy. Tutaj za to jest. Tutaj nie ma, tu nie ma i tu też nie ma. Dobrze, lecimy dalej. Dalej mamy sakwę. Czy tu będzie sakwa? Sakwę gdzieś widziałam. O, tutaj jest, tutaj jest. Super. Dalej patrzymy tutaj. O, leżak cytryna. Widać już, co tu będzie nam potrzeba. Tu jest... O, ale jestem... Patrzcie, powiedziałam leżak cytryna i zdrapałam. Nie ma go tu. Sakwa. Tu jest sakwa. No i dobra, lecimy dalej. Dalej mamy podkowę. Podkowy nie widziałam tutaj chyba za bardzo, żeby się pojawiła. Podkowa. Nie ma podkowy. Dalej mamy parasol.
Też nie ma. Dalej jest łódka. Patrzymy, czy jest łódka. Tak, tu mamy łódź, tu mamy łódź. Tu nie ma, o, ale tu są dwie łodzie. I tu nie ma. Dobrze, zbliżamy się ku końcowi. Mamy klapki teraz. Tu są klapki. O, i mamy linię. Fantastycznie, mamy linię. Także linie odpowiedziały, nie pozostały dłużne mega pensji. W końcu coś się zaczęło dziać, jakaś fajna rywalizacja. Tu mamy klapki jeszcze. Tu jeszcze łódka była. Tu nie ma, ale tu są jeszcze klapki. Dobrze, super. Dzieje się, dzieje się. Przedostatni symbol to jest ptak. Tu jest ptak. Tu jest ptaszek. Tutaj nie ma. I tu jeszcze jest. Ale tylko jeden tutaj. Dobrze. I ostatni symbol to klucz. Tu mamy dwa klucze, tu nie mamy klucza. Tu mamy dwa klucze, nie mamy leżaka. Tutaj był klucz i tutaj, ale nie ma arbuza. Tutaj mamy klucz, leżaka nie dali. No i tutaj więcej nie ma, ale mamy jedną linię, bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. No to patrzymy, sprawdzamy, co pod tą jedną linią się kryje. A, zwrocik, 10 zł, czyli to chyba B było, tak, B, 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 bo to jest najczęstsze, co mi się pojawia, czyli zwrot. No ale fajnie, jak na razie mamy obydwie zdrapki wygrane. Także już pełen wkład w odcinek do mnie wrócił. A nie, przepraszam, 30 zł do mnie wróciło, także jeszcze dyszka, żebym była na zero, ale mam nadzieję, że uda się coś jeszcze więcej tutaj wyciągnąć. No i tym sposobem przechodzimy do mega pensji. Może właśnie ona nam tutaj zaprezentuje coś jeszcze lepszego. Ostatnia z paczki, o widzicie, 25 i 25. Nie wiem, czy się z tego cieszyć, czy nie, bo to nie był zazwyczaj dobry znak. 2 i 44. Takie mamy wygrywające liczby. A zaczynamy tutaj tak, czwóreczka, 24, 9, 37 i 43, także tutaj bez wygranej, 27, 32, 13, 19 i 33. Dalej lecimy. Mamy 48, czternastkę, której nie ma. Napis mega pensja. Jeszcze tylko, jeszcze jeden. <laughs> Jeszcze jeden będzie główna. 47, 31. Tu jest wygrana po 35. Fajnie, cieszę się. 26, 1, 16 i 3. No ale więcej wygranych nie ma. Mamy tylko jedną wygraną pod 35. A kryje się tutaj, o, kolejne 20 zł. Fajnie. Także mega pensja się, jeśli chodzi o wkład w mega pensję, było to 20 zł, no to nam się podwoił.
GGG. Wszystko się zgadza, w jednej i w drugiej było tyle samo, 20 zł, bardzo fajnie. No i została nam jeszcze ostatnia zdrapka. Extra linie. Miejmy nadzieję, że one się nie wykruszą i będzie można powiedzieć i się cieszyć, że wszystkie zdrapki okazały się wygrane. Ale no obok siebie były, także to będzie cud, jak się okażą obydwie wygrane. No i zaczynamy. Mamy diamencik. Lecimy. Tutaj mamy diament. Tu nie ma, tutaj jest, a nawet dwa, bo jeszcze jeden jest tutaj. Tutaj mamy diament. No jak takimi diamentami zaczynamy, no to może i będziemy wygraną tutaj kolejno się cieszyć, co? No i tutaj, czekajcie, przesunę tylko sobie, no bo jak na razie jest fajnie, prawie wszystkie zdrapki są wygrane. No i dobra, lecimy. Mamy tutaj diament, kolejno mamy klapki. Kolejno mamy tutaj klapeczki. Patrzymy. Tu są klapki. A tu, a i jeszcze tu są na dole klapki. O, no. Dobrze. Dalej mamy leżak. Leżak to był potrzebny w tamtej zdrapce. Widzicie, jedna po drugiej. W tamtej nie dali leżaka, a w tej dali. Dobra, tutaj nie ma, tutaj jest. Tutaj nie ma, tutaj jest. Tutaj też jest. No i tutaj też jest. Widzicie, żeby tak w tamtej chcieli tymi leżakami posypać. To by tam było sporo linii. No i mamy dalej parasol. No ale to będzie ciekawe doświadczenie, tak? Czy jedna po drugiej zdrapka liniowa może być wygrana, czy też nie. Aczkolwiek co by nie było, to i tak wynik jest fajny. Lepszy niż dotychczasowe wyniki, jakie miałam w zdrapkach ostatnio. Bo ostatnio kruche te zdrapkowe czasy. <laughs> Tu mamy parasol. Dalej będzie... O, muszę uważać, żeby na literkę kontrolną się tu nie dodziabać. Tu jest klucz, dobrze. O, jeszcze tu był leżak. Widzicie, jak dali tych leżaków? Dobrze, tu jest klucz. Tu jest wszystko, wiecie, <laughs> zaplanowane. W tamtej nie było leżaka, bo by dużo linii utworzył. A w tej dali. Dobrze, tutaj mamy klucz i tutaj mamy jeszcze dwa kluczyki. Ok, lecimy dalej. Dalej mamy wiatrak. Dalej mamy wiatrak. Ale czy mamy tu ten wiatrak? Jest, jest, jest. Tu jest wiatrak. A tu nie ma. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy koronę. Koronę. Patrzymy, patrzymy, czy gdzieś tu była. Nie kojarzę, nie ma. Dobrze. Dalej mamy serduszko. Patrzymy, tu jest serduszko.
Tu jest serduszko. No dajcie tylko rower i już będzie dobrze. <laughs> Serduszko. Dalej mamy kraba. Krab jest tu. Tutaj jest też. Tutaj go nie ma. Tutaj nie ma, nie ma. O, tutaj jest. Dobra. I tutaj, o, tutaj też jest. Ok. Dobra, lecimy dalej, patrzymy. Kolejny symbol to jest ptak. Tu nie ma, tu nie ma. A, jeszcze tu był krab. Widzicie, jeszcze był krab. O, rower by się przydał. Mamy tutaj teraz cytrynę. Tu jest cytryna. Tu nie ma, tu nie ma. O, tu jest cytrynka. Tutaj też. Super. Tutaj. O, i jeszcze tu. Fajnie. Dużo cytrynek. Motyl. Tutaj mamy motyla. Tutaj, o, jeszcze jeden krab się zawinął, tutaj schował. Tu jest motyl. I tu jest motyl. O, słoń też fajnie, ale widzicie, ile by tutaj się przydało. Kości. Kości teraz. Kości, patrzymy, czy są kości. Po co mi te kości, jak nie ma kości? Na co mi te kości tu dali? Dobra. Podkowa. Też chyba podkowa zbędna, chociaż. O nie, dobra. Jedna jest. Ale są bardziej potrzebne <laughs> symbole jednak niż jedna podkowa. Dobra, tu są balony. Balony są tu. Tutaj. A tu nie ma. Dalej mamy biedronkę. Tu jest biedronka. A tu nie ma. No widać, co nam potrzeba, tak? Słonia, popcorn nam potrzeba, rower, piłka. Teraz jest piłka. O, tu mamy piłeczkę. Tu nie mamy piłeczki i tu jest jedna piłka. Na dole już widzę, że nie ma. Dobrze, dalej mamy kwiatka. Szukamy kwiatka. Tu jest kwiatek. I tu nie ma kwiatka. Dobra. Dalej jest łódź. Tu jest łódka. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Nie ma i nie ma. Dalej czapa. Nie ma czapy. Tęcza. No nie szczególnie ta tęcza tutaj potrzebna, bo nie robi linii. <laughs> Tu jest tęcza, tu jest tęcza. I więcej nie ma, dobra. Dalej jest księżyc, a księżyc to już w ogóle... A nie, dobra, jest jeden. Jest jeden księżyc. Jest drugi księżyc. No i więcej nie ma. Dalej mamy sakwę.
Szukamy sakwy, ale nie ma sakwy. Dalej mamy arbuza. Tu jest arbuz, tu jest arbuz. I tu jest. I tu nie ma. I popcorn. A, już myślałam. A słońca jeszcze brak. Tu jest popcorn. O, tu były balony, tak, bo wcześniej miałam balony. Tutaj były. Popcorn tu jest jeszcze. I tyle. Dobra. I ostatni symbol. O, okulary. Nie chcieli dać słonia, nie chcieli słońca dać rowerku, nie chcieli dać okulary, trzasnęli. Tu są okulary. I więcej nie ma. Także widzimy, że zdrapeczka niestety jest pusta, moi drodzy. Ta jest pusta. No, musiała się wyłamać, no. Nie mogła zrobić tak, żeby, słuchajcie, wszystkie były pełne. No ale dobra, nie ma co narzekać. Raz, że dogrywka w końcu się udała, bo w mega pensji udało nam się wygrać tutaj i jedna, i druga była pełna, mamy po 20 zł. No i czekajcie, co to tak nagle tak blisko się zrobiło? <laughs> No i mamy tutaj tak samo też i linię. Także dzisiejszy wkład, dzisiejszy odcinek to był 40 zł, a udało się wygrać 20, 40, 50. Także jest jeszcze dycha na plusie. Super, ja się bardzo cieszę. W końcu jakiś plusik udało się uzyskać. A to bardzo fajnie i to mnie bardzo cieszy. To jest pocieszne. <laughs> W końcu jakiś plusik, może nie za wielki, może nie jakiś tam gigantyczny, ale się udało go w końcu uzyskać. Także mega, mega się cieszę. Dziękuję Wam, kochani, za obecność, za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!